Ja nie uważam, że jestem złym człowiekiem czy coś, ale jeżeli ktoś cały czas mnie prześladuje, tworzy pomówienia na mój temat na tej stronie obrzydliwej, jeśli ty ją obserwujesz, jak możesz.
No pogadajcie, wyjaśnijcie, to za miesiąc mamy święta. Pora zakopać ten topór wojenny.
No oczywiście, że tak. Ja bym chciała normalnie z nim porozmawiać, wiesz, bez kamer. Prywatnie. Bo wiesz, to jest niedomknięta sprawa. Jakby ktoś chciał zakończyć coś, to może mi to powiedzieć przez telefon, tak? Albo przez jakieś social media, a nie...
Dogadajcie się, kurde, no proszę.
Po pierwsze, to jest, po pierwsze, to jest sprawa dawno zamknięta, więc y, ja nie wiem, o czym ty...
Przepraszam bardzo, nie do końca moim zdaniem jest zamknięta, bo nigdy nie miałeś odwagi do mnie zadzwonić prywatnie, tylko zawsze było wszystko publicznie wyjaśniane.
Znaczy, ale jak, y, po co mam do ciebie dzwonić, jak ci mówiłem, że nie chcę mieć kontaktu, więc ja nie rozumiem, o co ty masz.
Ale nie zauważyłeś, nie zauważyłeś, że tutaj coś jest nie tak? Skoro pod tym live'ie, który był wtedy pierwszy u ciebie, miałeś do mnie szacunek. Jak ktoś mnie wyzywał, obrażał, to rozłączyłeś, a dzień później dałeś się im omotać, tym podłym ludziom. Teraz pytanie, czy oni są, czy będą przy tobie wtedy, gdy będziesz smutny? Czy to ja byłam tą osobą, która dzwoniła do ciebie i rozmawia z tobą? Bądźmy szczerzy, ja. Bo zawsze mi na tobie zależało i ja się nie wstydzę tego przyznać publicznie, a ty się zawsze tak wypierasz. To jest najbardziej bolesne. I wiesz, kolejne show teraz jest, ale niech stracę. Powiem ci to prosto z mostu. Czy naprawdę jest warto wszystko to zniszczyć na zawsze? Chyba nie.
Ja uważam mimo wszystko, że tak.
A dlaczego? Tak szczerze, powiedz mi szczerze, dlaczego?
A ty nie uważasz, że dobrze, normalnie się zachowujesz y, w stosunku do mnie?
Nie, no oczywiście, że nie. Ja się ustosunkuję, tylko powiedz mi.
Nie, bo miałaby, ostatnio była umowa, że nie będziesz na temat mnie nic gadać. Ja nie gadałem nic na temat ciebie. Nie dotrzymałaś umowy
No, ale właśnie widzisz, ja chcę to zrobić.
i sorry memory.
Ja chcę to zrobić,
Nie, właśnie ty nie chcesz. Problem, że ty nie chcesz.
ale ja to zrobię. No mówię, ja to zrobię. Możesz mi nie wierzyć. Jeżeli tego chcesz, tak sobie życzysz, to nie będzie tak. Ale byś chociaż mnie po ludzku potraktował, a nie takie obgadywanie do jakichś do tych ludzi.
Ale przecież... Przecież...
Słucham, słucham cię, no powiedz, bo widzisz, teraz jesteśmy sami, tylko z Patrycją. Oni się już nie liczą. Nikt na ciebie presji nie wywołuje.
Porozmawiajcie.
Ty, tak powiem, dalej tego nie rozumiesz. Dalej nie rozumiesz.
No ale właśnie powiedz mi,
Bo nawet mi się...
powiedz mi, ja się ustosunkuję, ja też ci powiem wtedy i ty też się ustosunkujesz. Normalni ludzie tak ze sobą rozmawiają. Bo wiesz, Eryk, to nie było tak, że my się znaliśmy dzień, dwa i koniec, papa. Tylko długo. Jeden i drugi zainwestował czas w tą relację. Było wszystko fajnie, luźnie, tak? I ja nie wywołam żadnej presji nad tobie.
Pamiętasz jeszcze niedawno, jak mi mówiłeś, że, że jestem dla ciebie ważna, że zależy ci na mnie? I czemu dzisiaj tego nie powiesz, że tak było? Patrz, dobra, to jest przeszłość, tak? Powiesz teraz, że już ci nie zależy, już nie myślisz o mnie, chociaż myślę, że myślisz, ale dobra, załóżmy, że nie myślisz. To przyznaj chociaż, że nie wiem, miesiąc temu, półtora powiedziałeś mi, Klaudia, zależy mi na tobie, bo tak było, ale Judasze o tym nie wiedzą. Myślą, że jestem nachalną babą, reniferkiem, nie wiem, Martą, a to nie jest prawda, to dla mnie bolesne, to mi też niszczy wizerunek. I jeżeli byłeś moim przyjacielem, czy potencjalnym chłopakiem, nie wiem, kim ty dla mnie już teraz byłeś, to chociaż bądź szczery, pogadaj i przemyśl sprawę. Nic więcej nie oczekuję.
Proszę, dogadajcie się, no. Święta niedługo.
Przypomnij, przypomnij sobie w ogóle właśnie, yy, nie wiem, jak to wpłynąć na ciebie, żebyś coś zrozumiał. Przypomnij sobie nasze rozmowy, gdy byłeś smutny, gdy byłeś szczęśliwy, jak dzieliłeś każdy moment ze mną i ja z tobą, yy, jak było fajnie na imprezie, jak się bawiliśmy, jaki czuły byłeś dla mnie i uprzejmy, ja tak samo zresztą. I przez jedno nieporozumienie z jakimiś tam hejterami, którzy mnie niszczą od lat, ty chcesz mnie odrzucić? Czy odrzuciłeś? Chyba to nie jest rozsądne. Patrycja, w ogóle dzięki za to, że tutaj jesteś mediatorem. Wiesz?
Proszę bardzo. Dogadajcie się w końcu, kurde, no.
Ja myślę, że on, że on z czasem uświadomi sobie to, że się odezwie do mnie. No, czuję to. Ale wolałabym, żeby to było szybciej. Marnujemy czas, marnujemy życie.
Mamy pięciogodzinny live'a, musicie się dogadać, macie czas.
Ale wiesz co? Ale powiem wam szczerze,